Dzień dobry, kochane wodniki. Witam w Waszym krótkim czytaniu na miesiąc czerwiec. Witam serdecznie. Posłuchajcie. Po pierwsze, patronuje Wam Saturn, który jest dawnym władcą wodnika. Będzie Was zachęcał do zmian. Będzie Was zachęcał do odkrywania nowych dróg. Będzie Was zachęcał do refleksji i przemyślenia wielu spraw, również dotyczących finansów. Jeżeli chodzi o miesiąc czerwiec, jest tutaj więcej oszczędzania pieniędzy niż aktywnego wydawania, co przyczyni się do tego, że będziecie mieli możliwość pod koniec miesiąca wykonać jakiś większy ruch finansowy. Jeżeli chodzi o uczucia, refleksja będzie dotyczyła inwestowania swoich emocji. Prawdopodobnie, i to jest wersja pierwsza dla niektórych z tych, którzy mnie słuchają, były wykonywane inwestycje w niewłaściwe osoby, w osoby, które lubią mieć duży wybór, lubią mieć dużo opcji, a wy, chcąc, nie chcąc, podejmowaliście wyzwanie stania się dla tego kogoś kimś ważnym. Tymczasem kończyło się to tak, że niestety byliście jedną z opcji i oczywiście wasza wodnikowa, cudowna natura, która jest bardzo wolnościowa i jest was w stanie wyprowadzić ze wszystkiego i z każdej niekomfortowej sytuacji, z każdego niekomfortowego związku, ponownie dawała o sobie znać i odchodziliście. Tym razem będziecie myśleli, co u podstawy, u fundamentu takich sytuacji powodowało wami, że w ogóle w nie wchodziliście. Odbędzie się transformacja waszych myśli, emocji, a przede wszystkim w odniesieniu do myśli i emocji najważniejszym tematem dla was na czerwiec jest to, w kogo inwestuję.
Dla kolejnych osób to jest opcja numer 2. Bardzo często mogliście mieć wrażenie, że życie jest potencjałem nieskończonych możliwości. Po czym okazywało się, że każda z możliwości, która była na waszym planie życiowym, czy to w odniesieniu do pracy, czy to w odniesieniu do miłości, okazywała się bardzo rozczarowująca. W związku z tym w tym miesiącu będziecie mieć bardzo duże zmiany zachodzące w waszej przestrzeni wewnętrznej, tak? To będą bardzo duże zmiany, które będą zachodziły, ponieważ będziecie rozmyślać o tym, w jaki sposób wchodzicie w sytuacje, które są dla Was trudne, męczące, obciążające i w efekcie stają się wyzwaniami. To, co zdarzy się pod koniec miesiąca, to możliwość wykonania bardzo dobrego ruchu finansowego, uczuciowego, możliwość odbycia dalekiej podróży, daleka czytać powyżej 350 km, możliwość relaksu, odpoczynku, a przede wszystkim osiągniecie bardzo dobry punkt wewnętrznego spokoju i wewnętrznej integracji. Część z Was, mam podpowiedź, będzie wracała z zagranicy do domu. Będzie to powrót stały lub krótki urlop. To było Wasze czytanie, wodniki, na miesiąc czerwiec. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę o lajki, poproszę o subskrypcję, a ja oczywiście zapraszam do następnych czytań, bo i takie się pojawiają, dotyczące miłości szczególnie, więc zdecydowanie jesteście mile widziani na tym kanale. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, a ja przechodzę do kolejnych czytań. Pa!